Chwileczkę. A ja wrócę do tematu.
Pamiętaj, Marcinie, karma do was wróci tak czy siak. Za dzisiejszego live'a i naśmiewanie się z widzów. No i po prostu za podejście chamskie, jakim, jakim po prostu otaczacie ten content na YouTubie.
Antyhejter. dziesięć złotych. Jesteście świadomi, że karma do was wróci? Za celowe naśmiewywanie się z widzów? Dzisiaj Szarita dostała co najmniej siedemdziesiąt pięć dolarów z donate'ów, wątpię, że na filmie jej dacie kas i powiecie, że to z live.
Naśmiewanie się.
Marcin, zmieniłeś się.
Bardzo dziękuję Ci, Antyhejter.
Schód.
Dziękuję za dziesięć złotych. Ja schudłem czy Antyhejter?
Nie, no mój
Łysy i Klapek na YouTube robią show, nie parają się pracą, życie to pijackie dno. Zbierają kasę na live, debili robią frajerów. Strzeżcie się skamu od tych złodziejaszków. Skamer, Łysy i Klapek, amatorzy ściemy, źródeł zarabiania nie mają oprócz robienia sceny. Klapek porzucił córkę osiem lat temu, choć miał pojechać zarobić dla niej na nową komórkę. Drugiej nie uznał, czumny bez paszportu, choć kasę na paszport od garzyn wyłuskał. Mówi, że kasy nie ma, chce ziemię kupować, w polach w Kambodży śmiech na sali kupić może taką, żeby do kieszeni schować. Ci debile wpłacają, choć show niezbyt błyskotliwe. Każdy live to teatr, każdy komentarz to kpina. Łysy i Klapek zgrywają wielkich cwaniaków. Kłamie o córkach, jedną porzucił, druga bez dokumentów, bo ojciec jej nie uznał. Ziemię kupić chcą, choć to ściema jak nic. Nie dajcie się nabrać, to tylko ich trik. Strzeżcie się ich skamu, tych złodziejaszków. Na YouTube kradną marzenia i nadzieje widzów. Łysy i Klapek na YouTube robią show, nie parają się pracą, życie to pijackie dno. Zbierają kasę na live, debili robią frajerów. Strzeżcie się skamu od tych złodziejaszków. Skamer, Łysy i Klapek, amatorzy ściemy, źródeł zarabiania nie mają oprócz robienia sceny. Klapek porzucił córkę osiem lat temu, choć miał pojechać zarobić dla niej na nową komórkę. Drugiej nie uznał, czumny bez paszportu, choć kasę na paszport od garzyn wyłuskał. Mówi, że kasy nie ma, chce ziemię kupować, w polach w Kambodży śmiech na sali kupić może taką, żeby do kieszeni schować. Ci debile wpłacają, choć show niezbyt błyskotliwe. Każdy live to teatr, każdy komentarz to kpina. Łysy i Klapek zgrywają wielkich cwaniaków. Kłamie o córkach, jedną porzucił, druga bez dokumentów, bo ojciec jej nie uznał. Ziemię kupić chcą, choć to ściema jak nic. Nie dajcie się nabrać, to tylko ich trik. Strzeżcie się ich skamu, tych złodziejaszków. Na YouTube kradną marzenia i nadzieje widzów. Łysy i Klapek na YouTube robią show, nie parają się pracą, życie to pijackie dno. Zbierają kasę na live, debili robią frajerów. Strzeżcie się skamu od tych złodziejaszków. Skamer, Łysy i Klapek, amatorzy ściemy, źródeł zarabiania nie mają oprócz robienia sceny. Klapek porzucił córkę osiem lat temu, choć miał pojechać zarobić dla niej na nową komórkę. Drugiej nie uznał, czumny bez paszportu, choć kasę na paszport od garzyn wyłuskał. Mówi, że kasy nie ma, chce ziemię kupować, w polach w Kambodży śmiech na sali kupić może taką, żeby do kieszeni schować. Ci debile wpłacają, choć show niezbyt błyskotliwe. Każdy live to teatr, każdy komentarz to kpina. Łysy i Klapek zgrywają wielkich Cwaniak kłamie o córkach, jedną porzucił, druga bez dokumentów, bo ojciec jej nie uznał. Ziemię kupić chcą, choć to ściema jak nic. Nie dajcie się nabrać, to tylko ich trik. Strzeżcie się ich skamu, tych złodziejaszków. Na YouTube kradną marzenia i nadzieje widzów. Łysy i Klapek na YouTube robią show, nie parają się pracą, życie to pijackie dno. Zbierają kasę na likes, debili robią frajerów. Strzeżcie się skamu od tych złodziejaszków. Skamer, łysy i Klapek, amatorzy ściemy. Źródeł zarabiania nie mają oprócz robienia sceny. Klapek porzucił córkę osiem lat temu, choć miał pojechać zarobić dla niej na nową komórkę. Drugiej nie uznał, czumny bez paszportu, choć kasę na paszport od garzyn luskał. Mówi, że kasy nie ma, chce ziemię kupować. W polach w Kambodży śmiech na sali, kupić może taką, żeby do kieszeni schować. Ci debile wpłacają, choć show niezbyt błyskotliwe. Każdy live to teatr, każdy komentarz to kpina. Łysy i Klapek zgrywają wielkich cwaniaków. Kłamie o córkach, jedną porzucił, druga bez dokumentów, bo ojciec jej nie uznał. Ziemię kupić chcą, choć to ściema jak nic. Nie dajcie się nabrać, to tylko ich trik. Strzeżcie się ich skamu, tych złodziejaszków. Na YouTube kradną marzenia i nadzieje widzów. Łysy i Klapek na YouTube robią show, nie parają się pracą, życie to pijackie dno. Zbierają kasę na likes, debili robią frajerów. Strzeżcie się skamu od tych złodziejaszków. Skamer, łysy i Klapek, amatorzy ściemy. Źródeł zarabiania nie mają oprócz robienia sceny. Klapek porzucił córkę osiem lat temu, choć miał pojechać zarobić dla niej na nową komórkę. Drugiej nie uznał, czumny bez paszportu, choć kasę na paszport od garzyn luskał. Mówi, że kasy nie ma, chce ziemię kupować. W polach w Kambodży śmiech na sali, kupić może taką, żeby do kieszeni schować. Ci debile wpłacają, choć show niezbyt błyskotliwe. Każdy live to teatr, każdy komentarz to kpina. Łysy i Klapek zgrywają wielkich cwaniaków. Kłamie o córkach, jedną porzucił, druga bez dokumentów, bo ojciec jej nie uznał. Ziemię kupić chcą, choć to ściema jak nic. Nie dajcie się nabrać, to tylko ich trik. Strzeżcie się ich skamu, tych złodziejaszków. Na YouTube kradną marzenia i nadzieje widzów. Łysy i Klapek na YouTube robią show, nie parają się pracą, życie to pijackie dno. Zbierają kasę na likes, debili robią frajerów. Strzeżcie się skamu od tych złodziejaszków. Skamer, łysy i Klapek, amatorzy ściemy. Źródeł zarabiania nie mają oprócz robienia sceny. Klapek porzucił córkę osiem lat temu, choć miał pojechać zarobić dla niej na nową komórkę. Drugiej nie uznał, czumny bez paszportu, choć kasę na paszport od garzyn luskał. Mówi, że kasy nie ma, chce ziemię kupować. W polach w Kambodży śmiech na sali, kupić może taką, żeby do kieszeni schować. Ci debile wpłacają, choć show niezbyt błyskotliwe. Każdy live to teatr, każdy komentarz to kpina. Łysy i Klapek zgrywają wielkich cwaniaków. Kłamie o córkach, jedną porzucił, druga bez dokumentów, bo ojciec jej nie uznał. Ziemię kupić chcą, choć to ściema jak nic. Nie dajcie się nabrać, to tylko ich trik. Strzeżcie się ich skamu, tych złodziejaszków. Na YouTube kradną marzenia i nadzieje widzów.
Łysy i Klapek na YouTube robią show, nie parają się pracą, życie to pijackie dno. Zbierają kasę na live, debili robią frajerów. Strzeżcie się skamu od tych złodziejaszków. Skamer, łysy i Klapek, amatorzy ściemy. Źródeł zarabiania nie mają oprócz robienia sceny. Klapek porzucił córkę osiem lat temu, choć miał pojechać zarobić dla niej na nową komórkę. Drugiej nie uznał, czumny bez paszportu, choć kasę na paszport od garzy pluskał. Mówi, że kasy nie ma, chce ziemię kupować. W polach w Kambodży śmiech na sali, kupić może taką, żeby do kieszeni schować. Ci debile wpłacają, choć show niezbyt błyskotliwe. Każdy live to teatr, każdy komentarz to kpina. Łysy i Klapek zgrywają wielkich cwaniaków. Kłamie o córkach, jedną porzucił, druga bez dokumentów, bo ojciec jej nie uznał. Ziemię kupić chcą, choć to ściema jak nic. Nie dajcie się nabrać, to tylko ich trik. Strzeżcie się ich skamu, tych złodziejaszków. Na YouTube kradną marzenia i nadzieje widzów. Łysy i Klapek na YouTube robią show, nie parają się pracą, życie to pijackie dno. Zbierają kasę na live, debili robią frajerów. Strzeżcie się skamu od tych złodziejaszków. Skamer, łysy i Klapek, amatorzy ściemy. Źródeł zarabiania nie mają oprócz robienia sceny. Klapek porzucił córkę osiem lat temu, choć miał pojechać zarobić dla niej na nową komórkę. Drugiej nie uznał, czumny bez paszportu, choć kasę na paszport od garzy pluskał. Mówi, że kasy nie ma, chce ziemię kupować. W polach w Kambodży śmiech na sali, kupić może taką, żeby do kieszeni schować. Ci debile wpłacają, choć show niezbyt błyskotliwe. Każdy live to teatr, każdy komentarz to kpina. Łysy i Klapek zgrywają wielkich cwaniaków. Kłamie o córkach, jedną porzucił, druga bez dokumentów, bo ojciec jej nie uznał. Ziemię kupić chcą, choć to ściema jak nic. Nie dajcie się nabrać, to tylko ich trik. Strzeżcie się ich skamu, tych złodziejaszków. Na YouTube kradną marzenia i nadzieje widzów.